Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na samym początku chcę Panu Bogu podziękować za ten dar naszej wspólnej modlitwy, wspólnego trwania w czasie Wielkiego Postu, za nasze rekolekcje. Bardzo serdecznie dziękuję <clears throat> kaplanom waszym, którzy mnie zaprosili na rekolekcje i też Wam, Ojcze Wielki Bóg zapłać za serce wasze kaplańskie, dobroć, za przywitanie i za to prowadzenie ludzi, że wy tutaj służycie im, prowadzicie do Boga. Niech dobry Pan Bóg wam błogosławi i opieka Matki Bożej będzie z wami. Bóg zapłać wam. I też was witam na naszej rekolekcji. Dziękuję serdecznie. <clears throat> Kochani, ten czas rzeczywiście jest dla nas świętym, tak go Kościół nazywa, święty czas rekolekcji, bo jest to taki moment, kiedy my w swoim życiu to wszystko, co nazbieraliśmy, zwłaszcza chodzi o duchowe nasze sprawy, duchowe to bogactwo, tak to nazwiemy, wszystkie łaski Boże, to, co modlimy się, to, co słyszymy, to, czym żyjemy w Kościele Chrystusowym. Jest to czas, kiedy ta cała kolekcja, bo tak to się to słowo nazywa, nawet kaplan, kiedy odprawia mszę świętą, to pierwsza modlitwa nazywa się kolektą, od tego zbierania wszystkich naszych myśli, intencji, pragnień, modlitw. I to trzeba jeszcze raz przezbierać, czyli takie rekolekcjonowanie jeszcze raz zrobić tego wszystkiego, co rzeczywiście jest dobre. I w tym też może wyjść, jak Pan Jezus nieraz mówi, takie plewy, które trzeba przesiać, które trzeba odrzucić, do których już nie potrzeba wracać. I w tym wszystkim nam przewodniczy przede wszystkim miłość. Mówimy o miłości, o nadziei, mówimy o wierze. I to są te trzy cnoty boskie, które dzisiaj chcemy sobie jakoś postawić na pierwszym takim rozmyślaniu rekolekcyjnym i powiedzieć, że bardzo ważne jest, abyśmy odnaleźli naszą wiarę. Bo wiara to jest dar. Wiara, Pismo Święte mówi, że rodzi się ze słuchania. Nie można jej wyczytać gdzieś tam w jakiejś książce, podręczniku, kupić w aptece, czy tam od kogoś wziąć. To wszystko może być pomocne, ale wiara jest darem Pana Boga. Człowiek, kiedy wierzy, to rzeczywiście ufa Panu Bogu. Przede wszystkim jest zanurzony, oddany Bożej opatrzności. I Wiara to jest ten dar, który nas przez całe życie prowadzi. Pan Jezus, kiedy uzdrawiał, kiedy pomagał ludziom, zawsze mówił: Twoja wiara cię uzdrowiła. Bo jeżeli by ludzie nie wierzyli, jeżeli by ludzie nie mogli ufać Panu Jezusowi, to tych cudów by nigdy nie doświadczyli. Nawet weźmiemy przykład Bartymeusza, ślepego człowieka, niewidomego, który wolał, krzyczał, ale też dużo ojców Kościoła, zwłaszcza w pierwszych wiekach chrześcijańskich, komentuje ten moment, że ta ślepota jemu pomogła w tym. Bo człowiek, chociaż my jako widzący jesteśmy, człowiek kiedy widzi, to warto, żeby niektóre rzeczy nie zauważył. Był w jakimś małym chociaż procencie taki ślepy, żeby nie widział, że coś mu może przeszkodzić, ale żeby był naprawdę taki szczery, otwarty, to tak jak dzieci. Tak? My nieraz mówimy, o, dziecko powie wprost, bo ono jeszcze nie rozumie, że to trzeba być dyplomatą, że to nie wypada, a że tak się nie mówi, a że to może niekulturalnie. I właśnie dziecko tego nie zauważa. Powiem wam tylko taki przykład życiowy. Kiedyś jestem na kolędzie w jednej rodzinie, no i tak chciałem pochwalić te dzieci, rzeczywiście chodzą do kościoła, takie są posłuszne i mówię, o, ja pamiętam, jak wy w zeszłym roku pięknie śpiewali kolędy, a teraz jesteście już dorośli, rok więcej wam przyszło, czyli teraz możemy jeszcze ładniej zaśpiewać. I tak pytam, pamiętacie, jak ja byłem w zeszłym roku u was? I taki mały chłopczyk tam był wśród tych dzieci i mówi, tak, tak, ja pamiętam, jak ksiądz chodził po chatach, pieniądze zbierał na kościół. No a mama od razu, cicho, cicho, co ty mówisz? Tak, bo dziecko, ono na niektóre rzeczy jest jakby ślepe. Ale to jest dobra taka niewidoczność tego dziecka. I Pan Jezus mówi, że byśmy byli jak dzieci, dlatego że my więcej widzimy. Tak, my więcej widzimy. My czasem zabraniamy sobie patrzeć na szczerość, a to jest właśnie wiara. Wiara, która widzi dalej, wiara, która rzeczywiście potrafi zaufać. I my bardzo dużo rzeczy takich dobrych możemy zrobić nie dlatego, że stać nas na to, a dlatego, że my nie wiemy, że to jest w ogóle niemożliwe. Nie wiemy, że to jest w ogóle niemożliwe. Tak, i powiem taki może swój też z dzieciństwa przykład życiowy.
Tak nieraz mówię, że ja, kiedy czytam w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie o Mojżeszu, jak on był maleńki i wrzucili go na wodę w takim koszyku, żeby on płynął, żeby go uratować, żeby nie był z drugimi dziećmi zabity, bo wtedy w Egipcie zabijano dzieci żydowskie, to ja mówię, że ja jego rozumiem, jak on się mógł czuć, tylko że ja mówię normalnie, a on się jąkał po takim wydarzeniu, bo ja też w swoim życiu topiłem się, byłem malutki i mnie mama uratowała. Ja potem już ją pytałem, mówię, mamo, przecież ty nie umiesz pływać. Mówię, jak to tak się stało, że ty uratowałaś, skoczyłaś do rzeki? A mama mówi, zrobiłam to tylko dlatego, że nie wiedziałam, że to jest niemożliwe. Po prostu w pewnym momencie trzeba być takim prostym, takim zwyczajnym, takim na całość. I to jest wiara. I jeżeli my tak potrafimy szukać Pana Boga w swoim życiu, potrafimy nieraz się rzucić do wody, kiedy nie umiemy pływać i zdobyć w tej wodzie, bo dzisiaj cały świat jest jak to morze, wzburzone jezioro i gdzieś ten Pan Bóg zatopiony w tym wszystkim, bo mamy dużo innych spraw, bo rozwój, bo technologia, bo jeszcze jakieś rzeczy. I ten Pan Bóg gdzieś tam już zanurzony w to wszystko jest. A on musi być utajony, a nie utopiony. Utajony w Najświętszym Sakramencie, utajony w naszym sercu, utajony w naszym życiu. I właśnie do tego jest potrzebna wiara, aby zobaczyć, aby się przekonać, aby rzeczywiście uwierzyć, że nie swoją siłą, ale Bożą łaską, Bożym talentem, Bożą pomocą ja mogę coś zrobić. Tutaj podam taki przykład jeden odnośnie wiary jeszcze. Słyszałem to od naszego ojca biskupa z Kijowa, już nieżyjący ojciec Herkulian, franciszkanin, opowiadał, kiedy przyjeżdżał święcić nam plac pod kaplicę i krzyż poświęcał przy tym placu. Opowiadał taki przykład, że w pewnej miejscowości mieszkał skulptor, czyli taki rzeźbiarz, to by był po polsku raczej, który z kamienia, z drewna potrafi wyciosać różne figury. No i taki sąsiad przychodził do niego chłopczyk i się kiedyś zapytał, a co pan ma w tej dużej stodole takiej? Czy pan ma dużo tam krów, świń, że tam dużo siana musi być, co tam pan trzyma? No i on mówi, jak dziecko ciekawe, to chodź ja ci pokażę. No i przyprowadził go do tej stodoły, a tam była taka duża, duża, wielka bryla kamienia. I on mówi, a po co ten kamień to jest? No i ten pan skulptor, ten rzeźbiarz mówi, no przyjdziesz gdzieś tak za 3-4 tygodnie, ja cię zaproszę, zobaczysz, co z tego może wyjść. No i minął już ten czas, ten chłopczyk gdzieś tam chodził koło sąsiedztwa, tam przechadzał się, czy ze szkoły szedł, no i ten Pan artysta woła go, chodź, mówi, coś ci pokażę. Zaprowadza go do tej dużej stodoły, otwiera drzwi i ten chłopiec wchodzi i oniemiał. Patrzy, że zamiast tej bryły kamienia tam jest taki duży koń w biegu. Głowa do góry, ogon gdzieś tam za wiatrem, dwie nogi w powietrzu, dwie nogi się trzymają tutaj ziemi i tak w locie taki koń wyciosany. I on tak patrzy zdziwiony na tego konia, patrzy na tego artystę i pyta, mówi, a skąd pan wiedział, że tam koń w środku był? Tak? No bo on miał taką wiarę, ten chłopczyk tak myślał, że on po prostu wierzył, że tam jest to zwierzę w środku i on go musiał wydłubać. I czasem wiara, kochani, robi takie rzeczy, że ona w nas wyciosuje taką figurę Pana Jezusa, czyli obraz Boży jeszcze raz nam przywraca. I ta wiara nam jest właśnie potrzebna też w przygotowaniu do zmartwychwstania Pana Jezusa i naszego. Nadzieja. Nadzieja, każdy z nas z tym słowem, z tą rzeczywistością spotyka się niemalże każdego dnia. Pokładamy nadzieję w swoim zdrowiu na przykład. Pokładamy nadzieję w dzieciach, wnukach, w kapłanach, w parafii, w pracy naszej, w rodzinie. Pokładamy nadzieję w sobie. Ja kiedyś poszedłem do naszego takiego parafianina, jest to tato kaplana też w naszej miejscowości i mieliśmy popsuty samochód i trzeba było, żeby on nas zawiózł tam za 2-3 dni na parafię, taką dojazdową, jak tutaj kaplani przyjeżdżają do was, i mówi do tego pana Włodzimierza, mówi, panie Włodku, czy dalibyście radę mnie w sobotę zawieźć na wioskę? Tak, nie ma sprawy. Ja mówię, ale tak pytam rzeczywiście, bo nie będę musiał nikogo szukać. On mówi, ojcze, na 100% mówi, jak tutaj jestem na tym świecie, nie? I coś mi tak przyszło do głowy, ja mówię, tak pytam go, ale pan rzeczywiście na 100%? Tak, mówię, rzeczywiście. Ja mówię, a jak pan jutro umrze? A, no to już druga gadka, mówię. Ale on pokłada nadzieję, że on da radę do tej soboty dożyć. Czyli też w swoich planach, w swoich jakichś projektach życiowych. Ale też człowiek może się zawieść taką nadzieją. Tylko że nadzieja złożona w Panu Bogu, ona jedyna jest taka niepodważalna. Że my się spodziewamy dóbr przyszłych, tak? Spodziewamy się nagrody nieba. I to będzie. To nie jest podważalne. Tak? Może być tak, że mówią w wiadomościach, że będzie śnieg, a śniegu nie ma. Mówią, że będzie pogoda, deszcz idzie, tak, pada. To się zmienia, ale to, co Pan Bóg powiedział, to nie zmienia się. Dlatego na przykład, kiedy mówimy litanię, czy do Matki Bożej, czy tam do innych świętych, tam jest na końcu takie wezwanie przed modlitwą końcową, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Czyli oni zawsze są.
Oni nigdy nie przeminą, ale my byśmy byli godni. I to jest właśnie nadzieja. Mówimy, że chrześcijanin to jest człowiek nadziei. Dlatego, kochani, też dzisiaj chcemy powiedzieć jeszcze o miłości. Można mówić najwięcej, można mówić bardzo krótko. Najlepiej mówić o miłości milcząc. Bo po pierwsze, że każdy wie, co to jest. Każdy wie, jak to wygląda, ta miłość. I każdy wie, że tą miłością jest sam Bóg. Bo my możemy kochać. Nam może się coś podobać, ale Bóg jest tą miłością. Tak? My możemy być dobrymi, ale dobrocią jest Bóg. I dlatego też miłość to jest do końca oddanie siebie, to jest ofiara. Kiedyś na katechezie poprosiłem dzieci, żeby namalowali znak miłości. No i dużo dzieci przyniosło na drugi raz w zeszytach namalowane serduszka, ktoś namalował kwiaty, ktoś namalował tatę, mamę na przykład. Niektóre dzieci to się tam jakoś przymogli i namalowali tam kościół, tabernakulum, monstrancję, że to też jest taka miłość Boża. I jeden chłopczyk namalował krzyż. No i ja mówię, no to teraz ty zacznij mówić, dlaczego krzyż jest miłością. A ten chłopczyk mówi, bo Pan Jezus całe życie mówił o miłości, a na krzyżu już ostatecznie powiedział, a to, co ostatnie, jest najważniejsze. I tak on sobie jakoś to wyobraził, że to, że Pan Jezus przebaczył, mówił, niech Ojciec Niebieski właśnie Jego nie policzy tych grzechów ludziom, bo oni nie wiedzą, co czynią. I to właśnie był znak miłości. I tak patrzyłem, jak te dzieciaki słuchały go i od razu ktoś tam próbował długopisem, flamastrem domalować krzyż do swoich rysunków. Gdzie było serce, to z krzyżem, gdzie była tam mama, tato, no to też krzyż namalowali. Tak dzieci zaczęli w czasie jego mówienia te krzyże domalowywać. Tak, bo to jest najlepszy znak, który nigdy nie przeczy miłości. I dzisiaj my w czasie Wielkiego Postu jesteśmy wpatrzeni w krzyż Jezusowy, nie jako znak hańby, bo tak na początku myśleli te chrześcijanie, nie wykorzystywali krzyża, bo było im bardzo przykro, że Pan Jezus w taki sposób zginął, umarł, że oddał życie. Ale potem, jak już się wpatrywali więcej w Jego miłość zwycięską, którą okazał przez zmartwychwstanie, to właśnie te krzyże pojawiły się w świątyniach, pojawiły się w miejscach, gdzie chrześcijanie się modlili, zbierali się na łamanie chleba, czyli na Eucharystię. I dlatego, kochani, dzisiaj, kiedy chcemy sobie jeszcze raz uświadomić tą miłość, to musimy powiedzieć, że miłością jest Bóg, a my potrafimy w Bogu kochać. I w tej miłości też chcemy przeżywać naszą jedność z Panem Bogiem już teraz w czasie Wielkiego Postu, żeby tej miłości nam nie zabrakło w dniu zmartwychwstania. Amen. Bóg zapłać.
Panie Boże.